Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kamil Games i dzisiaj pogramy sobie w <clears throat> pierwszą grę, jaką znalazłem, która nazywa się Diep.io. Więc już możemy zacząć. Ja przed odcinkiem już sobie trochę pograłem w nią, więc mniej więcej wiem, o co chodzi. <clears throat> I także oglądałem z tego let's playe różnych youtuberów. No więc wiem mniej więcej, o co chodzi. Tam jest czerwony. Jakby co, strzela się myszką. Dobra, gram dalej. Tylko zaczynam od początku, bo musiałem chwilę wyjść z mojego pokoju, w którym mamy komputer. <clears throat> I niestety ktoś we mnie musiał chyba trafić, że odpadłem. Ale zaczynamy na tym samym serwerze. Lagi, widzę, że są lagi na tym serwerze. Niestety znowu musiałem wyjść z pokoju i znowu mnie ktoś musiał trafić. Jezu. Dobra, to gramy dalej. Na tym serwerze już sobie raz grałem. <clears throat> Tylko się trochę lagowało. No, widzę, że teraz też. Najwyżej jak będzie się dużo lagować, to zmienię serwer. To nie tylko jest ten tryb, w którym gram teraz, tylko teraz chwilę sobie pogram. O, już mogę sobie wybrać. I zobaczę inny tryb. A, dobra. Biorę inny tryb, na przykład survival. Na survivalu nie grałem, musieli to dodać. A tak to na wszystkich i tak nie grałem. No, dobra. Czekam. Na tym trybie jeszcze nie grałem, to nie wiem, jak się gra. O. A to chyba... Nie wiem, co to jest. Punkty za nic wlatują.
A, bo to jest na hita jest jedna osoba. To teraz zobaczymy następny tryb, na tym już grałem. <clears throat> Albo się trafia, o, niebieski albo czerwony. I tu jest w prawym dolnym rogu jest taka mapka i jest pokazane, gdzie, no mapa w ogóle naszego świata, na którym gramy. I teraz sobie trochę poszukam. O! Są trójkąty, co od razu trochę pozbieram. Jak mówiłem, trochę sobie pograłem przed nagrywaniem. O nie, muszę na niego uważać. O nie, ta kula, te takie wielkie kule, to muszę na nie uważać. Jestem taki mały, to one mnie na hita ściągają. Jestem na strzała po prostu. Także zapraszam was na kanał Natalia Vlog i także Polak 333. No naprawdę lagi są na tym serwerze. Więc jak są takie lagi, to już długo chyba nie będę sobie grał. No i tak do 5 minut i wyłączę nagrywanie. A se tym pogram. Ja raz byłem taki, <clears throat> takiego wielkiego robota miałem. A tego czegoś to ja nie znam. Nie wiedziałem, że takie coś istnieje na... O, Defender mnie zastrzelił. Dobra, to już kończę ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i do następnych odcinków.